Icopal SA przedstawia pierwszy specjalistyczny system do zabezpieczania fundamentów. System Bezpieczny Fundament Icopal został opracowany przez Departament Badań i Rozwoju Grupy Icopal. Wyzwaniem okazało się stworzenie takiego systemu, który skutecznie i trwale rozwiąże problemy dotyczące prawidłowej hydroizolacji fundamentów. Zespół składający się z wielu wybitnych specjalistów, technologów Icopal, ekspertów niezależnych instytutów badawczych oraz profesjonalistów z wieloletnim doświadczeniem budowlanym opracował kompleksowe rozwiązanie oparte o spójną technologię szybkich SBS-ów. Budowa domu to inwestycja na wiele pokoleń. Każdy etap budowy jest istotny, jednak najważniejsza jest podstawa, czyli fundament, przy realizacji którego nie można pozwolić sobie na jakiekolwiek błędy. System Bezpieczny Fundament Icopal jest odpowiedzią na wysokie wymagania dotyczące bezpieczeństwa i długowieczności. Pierwszym zasadniczym elementem ochrony fundamentu jest warstwa hydroizolacji szybkich SBS-ów, chroniąca przed wilgocią i wodą opadową nie wywierającą ciśnienia hydrostatycznego. W zależności od wymagań gruntowo-wodnych stosuje się hydroizolację powłokową, wzmocnioną lub ciężką. Hydroizolację powłokową SBS tworzy warstwa środka gruntującego Siplast Primer Szybki Grunt SBS oraz dwie warstwy masy powłokowej Siplast Fundament Szybka Izolacja SBS. Na hydroizolację wzmocnioną SBS składają się warstwa środka gruntującego Siplast Primer Szybki Grunt SBS oraz jedna lub dwie warstwy papy Fundament Szybki Profil SBS. W najtrudniejszych warunkach gruntowo-wodnych zalecamy zastosowanie hydroizolacji ciężkiej SBS składającej się z warstwy środka gruntującego Siplast Primer Szybki Grunt SBS oraz co najmniej dwóch warstw papy Fundament Szybki Profil SBS. Drugim elementem systemu Bezpieczny Fundament Icopal jest Icodren 10 Szybki Drenaż SBS. Stanowi on aktywną linię obrony domu i jego fundamentów przed atakiem wody. Jego zadaniem jest czynne odprowadzanie wód gruntowych i opadowych do zbiorników zewnętrznych, w rezultacie czego ryzyko spękań zimą wilgotnych ścian fundamentowych, zalania lub przesączenia wody do wewnątrz domu jest radykalnie ograniczone. Dopełnieniem systemu Bezpieczny Fundament Icopal jest warstwa termoizolacyjna płyta Thermopir. Jej zadaniem jest ochrona fundamentów przed utratą ciepła, przemarzaniem i pękaniem ścian fundamentowych. Mocowanie płyt termoizolacyjnych PIR w systemie Bezpieczny Fundament Icopal odbywa się za pomocą Siplast Klej Szybki Styk SBS, wyjątkowego produktu stanowiącego połączenie nowoczesnego kauczukowego kleju SBS oraz bitumu. Siplast Klej Szybki Styk SBS zawiera rozpuszczalnik bezpieczny dla płyt poliuretanowych PIR i PUR oraz styropianowych EPS i XPS. Elementem uszczelniającym połączenia ławy i ściany jest Siplast Kit Szybka Izolacja SBS. Ta specjalistyczna masa w postaci metrowych listew o profilu trójkąta stanowi skuteczną spoinę, połączenie wysoko modyfikowanego kauczuku SBS i bitumu.
Aby zapewnić całkowitą ochronę budynku przed wilgocią i jej skutkami w postaci pojawienia się grzybów pleśniowych, w skład systemu Bezpieczny Fundament Icopal wchodzi środek Grzyboizolmur. Należy zabezpieczyć nim ściany domu od wewnątrz w całości te, które są poniżej posadowienia budynku oraz 40 cm ściany powyżej posadowienia. Dodatkowe zabezpieczenie należy wykonać od zewnątrz, stosując preparat na ścianach domów przy ziemiu oraz 40 cm nad gruntem. Nie każda hydroizolacja wygląda tak samo ze względu na różne warunki gruntowo-wodne, które są czynnikami determinującymi rodzaj zastosowanej hydroizolacji. Dlatego z myślą o wszystkich klientach powstał edytor gotowych rozwiązań dostępny na www.fundamenticopal.pl. Przygotowaliśmy 64 możliwe warianty, wśród których każdy znajdzie odpowiednie rozwiązanie dla swojego domu. Potwierdzeniem funkcjonalności i wysokiej jakości wszystkich elementów systemu Bezpieczny Fundament Icopal jest ich standaryzacja, europejski patent, system zarządzania jakością ISO 9001, rekomendacje renomowanych instytutów badawczych, stały nadzór jakościowy niezależnych ośrodków certyfikujących. W praktyce wyjątkowość systemu oznacza dla klienta 99-letnią gwarancję. Tak unikalną gwarancję można uzyskać poprzez zastosowanie jednego z 64 rozwiązań dostępnych na www.fundamenticopal.pl.